yy, kradnące paliwo znalazły sobie skrytki na kanistry w szybach wentylacyjnych, w, kana w kanałach samochodowych. Tankowanie samochodu prywatnego odbywa się podczas wjazdu na taki kanał. Oprócz tego dokonują napraw samochodów prywatnych. To tak przy okazji wypłynęło. Wiem, że redakcja jest w posiadaniu no, y, pewnej ilości zdjęć. Ja Wam przedstawię kilka tych, które ukazały się jako aktualizacja. Tu możecie zobaczyć akurat e, samochód, czy te skrytki, tu chyba z jakimś zgrzejnikiem wysuwanym, czy czymś, czy po prostu wywietrznikiem, nie wiem jak zwał, jak zwał, jakieś naprawianie prywatnych aut, inne takie rzeczy. No jak to, jak powiedziałem, no przy okazji zaczęły wypływać również inne sytuacje tankowania samochodów.